Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Icewind Dale. Ja się nazywam Julius Vandelf i jak zwykle już klasycznie będę waszym gospodarzem. Wczytujemy naszą ostatnią rozgrywkę. Zaczynamy odcinek siedemdziesiąty drugi. A musicie wiedzieć, że jesteśmy już tak naprawdę, mo- moim przynajmniej skromnym zdaniem, gdzieś w osiemdziesięciu procentach gry. No, czyli przed nami, no, jakby nie patrzeć, zostało jeszcze trochę,
No?
ale niewiele.
Dobrze.
No okej. No, Jezu. Nie, nie będę już tego podnosił. Nie chce mi się, po prostu mi się nie chce. Tak się zastanawiam, żeby sobie nie pójść pod koniec tego rozdziału do Kuldahary, nie posprzedawać. Dzień dobry. Wróciłeś. Czego chcesz ode mnie? Poczyniłem już pewne kroki w celu przywrócenia wam wolności. Usunęliśmy z północnej jaskini wszelkie zagrożenia. Zamierzamy teraz zabić strażę. Żegnaj. Aha. Czego chcecie do dziewięciu piekieł? Jestem tu po to, by cię zgładzić i uwolnić niewolników. Ha! Uważacie, że możecie pokonać Gorga? Zgładzę was i powieszę wasze ścierwa na ścianie za mną, żeby wszyscy mogli je oglądać. Będziecie moimi trofeami. Zobaczymy, kto będzie trofeum. Gotuj się na śmierć! No.
Wrota śmierci staną dla ciebie otworem.
Poznasz smak własnej krwi.
<laughs> I tu mamy taki mały paradoks, moi drodzy. Ponieważ nasz krasnolud może wziąć do łapy topór, który przed chwilą był trzymany przez yy, giganta. No cóż.
Stoję w gotowości.
Prawo gier komputerowych.
Okej. Strażnik pokonany. Zdobyliśmy doświadczenie osiem tysięcy. Wróciłeś. Czego chcesz ode mnie? Poczynimy pewne kroki. Usunęliśmy z północnej jaskini wszelkie zagrożenie, zabiliśmy straży. Możesz już bezpiecznie, przesz-, przesz-, bez przeszkód opuścić to miejsce. Wy... Ja... Przyjaciele, to wspaniała wiadomość. Dziękuję ci z całego serca. Wybaczcie, że nie będę zbyt rozmowny, ale musimy już iść. Dziękuję za wszystko, co dla nas zrobiliście. Żegnaj, Darwin. Darwin czy Dawin? Dawin. Żegnaj, Dawin. No dobra. To... Okej. Ja nie wiem, gdzie wy idziecie, ale... To nie jest raczej właściwa droga. Okej, w sumie to były lodowe jaskinie. To było w sumie wszystko, jeśli chodzi o lodowe jaskinie. Wydaje mi się, że możemy wracać już do miejsca, z którego przybyliśmy. Mhm. To jest? Aha, dobrze. No i co? Wychodzimy. Jest tu po nas. Chyba że... Czekajcie, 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 czekajcie. Nie. Nie, bo tu już są ten... Dobra, wychodzimy. Cały czas się zastanawiam, moi drodzy, czy przywódca Salamander miał tą odznakę, czy jej w końcu nie miał.
Tak jest!
Hmm. Hmm. Później sobie sprawdzę, tak czy siak. Jak, jakby co, to jeszcze możemy tutaj wrócić, nie?
Dobra. Ale mi się wydaje, jak w ogóle wygląda sytuacja z naszym ekwipunkiem. No... Się zastanawiam, nagrać to kupowanie przedmiotów, czy nie. W sumie dawno nie było kupowania przedmiotów, to wam to nagram. Szczerze, to będzie idealna trochę taka zapchaj dziura.
Służba wzywa!
Ten odcinek nie będzie dosyć też długi. No dobra. Wychodzimy do Kuldahar.
Możesz na mnie liczyć.
No dobrze. Udajmy się najpierw do Conlana, by sprzedać yy, całą tą broń i zbroję. Tak jeszcze patrzę. Dobra.
Na twe rozkazy.
Tak jeszcze patrzyłem, czy można by coś yy, dodat- znaczy przemienić, nie? Czy ktoś z naszej drużyny nie ma przedmiotów.
Służba wzywa!
Ale tam. Ale już to chyba wszystko, co miałem do sprzedania. Dobra. W ogóle patrzcie, ile mamy, będziemy mieli ponad e, dziesięć tysięcy niedługo. Właściwie sto tysięcy, przepraszam.
No. Tak więc tego, no. No. To jest przedmiot przeklęty i on kosztuje jedną sztukę złota. Dobra. Czy coś jeszcze jest tutaj do sprzedania? Eee, nie wydaje mi się. A nie. No jest do sprzedania. Sztylet. Oddech Auril. Skóry. Pragnę zauważyć, że, te, że cena tych skór sukcesywnie się zmniejsza, im więcej sprzedajemy je kowalowi. Dosyć no, fajny szczegół, fajny szczegół pomyśleli twórcy o tym, że im więcej czegoś jest na rynku, tym to jest mniej, e,
Twe życzenie?
mniej e, cenne. Talia rozmycia. No dobra.
Mój miecz jest do twojej dyspozycji. Możesz na mnie liczyć.
Teraz wszystkie miksturki ma Panoramix. Dobrze, no to Panoramixie będziesz
Rzeknij tylko słowo.
sprzedawał Oswalda Fiddlebindera.
Zajmę się tym. Zajmę się tym.
Jasne, pokaż co masz. Już nie będę czytał ich dialogów, bo nie ma sensu. Sprzedaj? Sprzedaj? O, no i tutaj w sumie te napary mumii mogę zostawić.
Okej, sprzedaj.
Zwarty i gotowy.
Wychodzimy. No dobrze. Udajmy się teraz
Tutaj jestem. Zrobi się.
do sklepu charakteru wielobranżowego. To Gerta konkretnie. Muszę wam przyznać, że nie pamiętam, żeby aż tak łatwo się e, uwalniało tych niewolników.
Możesz na mnie liczyć.
Może dlatego, że jak ostatni raz grałem w tą grę, a to było z cztery lata temu, no chyba ich nie uwalniałem i w sumie już nie pamiętam, szczerze wam powiem. Jeźdźcy hipogryfa. No nic. Sprzedaj oczywiście. Mhm. Sprzedaj. No i teraz się kurde zacznie. Eee, właśnie. Możemy jeszcze zajść w sumie do odciętej dłoni. I to nie byłoby taki głupi pomysł. Agat ognisty, perła. Diamonds is forever. No i teraz tu.
Sprzedaj. Dobrze. Pierścień ochrony, złoty pierścień.
No?
Dobra, różdżkę i tą talię sprzedamy raczej u maga. Eee, tutaj.
Służba wzywa.
Tak jest. Tutaj, w tą stronę.
Dobrze. Dobrze.
Oryk szary. Chcielibyśmy zakupić czary. No. Dobra. No, tak myślałem, że będzie droższe. A talii kart w ogóle nie chcę kupować. Ale tą talię chyba zostawię sobie. Dobra. Otwórz pojemnik. Ciach, ciach. Plaga owadów. Siła Herosa. Wskrzeszenie. Dobra, sprzedajemy wskrzeszenie. Bo mam to zaklęcie na naszym tym. Na naszym, no, no tym.
Stoję w gotowości.
Nasz druid albo kapłanka posiadają to zaklęcie.
Służba wzywa.
Dobra, jeszcze idziemy raz do Conlana.
Dobrze.
I dokupimy sobie amunicję do naszej broni długodystansowej.
Nie wiem czemu, ale w przeciwieństwie do Baldur's Gate pierwszego, tutaj e, amunicja, w sensie strzały i tam e, te e, śmieszne e, pociski do procy się nie, sam, same nie, nie uzupełniają. To znaczy, że na przykład mamy w plecaku e, kołczan strzał, to czemu na przykład jak mu się kończą strzały w kołczanie, tak, to czemu on sobie świeżego kołczana nie weźmie? Tylko trzeba to robić ręcznie. Chociaż z drugiej strony pewnie to, to nie jest też takie głupie, bo
Możesz na mnie liczyć.
na przykład by komputer y, w głupi sposób y, mm, w głupi sposób by w głupi sposób by y, marnował te y, strzały. A tego byśmy nie chcieli. Niech no znajdę. Nie chcę pocisków plus jeden, bo one po pierwsze są limitowane, a po drugie... Dobra. Kup. Okej.
Mogę pomóc?
Jak to wygląda? No, ty będziesz składam, składowała ech, wszystkie pociski. No dobrze. Daj to jemu. Nie przesadziłem trochę z tymi strzałami.
Jakby co, to ty dostaniesz cztery kołczany. Albo nawet sześć. Na wszelki wypadek. Bo ty nie nosisz nic, jesteś bezużyteczny, panie krasnoludzie. Panie Svenie Olofsonie.
Na twe rozkazy.
Dobra.
Tak jest!
I tym optymistycznym akcentem, moi drodzy.
Mój miecz jest do... Możesz na mnie liczyć. No, co? Teraz patrzcie. Rzeknij tylko, służba wzywa.
Tym optymistycznym akcentem, moi drodzy, zakończymy ten odcinek. Ja byłem Julius Vandelf. To było Icewind Dale. I w następnym odcinku już widzimy się w wieży Larela, by wykonać jeden drobny questik. Do następnego, moi drodzy. Na razie!